Jako Stowarzyszenie Krajowe Polski Czerwony Krzyż powstał w 1919 roku. Wejherowska Grupa Ratownictwa PCK istnieje od 1999 roku. Od tego czasu wolontariusze nieustannie podnoszą swoje kwalifikacje, bowiem nie tylko wiedza jest najważniejsza, ale też praktyka i opanowanie w ratowaniu ludzkiego życia. Rozpoczynający się czas letni sprzyja licznym wyjazdom i to zarówno samochodowym, jak i motorowym. Niestety to czas, kiedy znacznym wypadkom ulegają też motocykliści.
Teraz zaczyna się sezon motocyklowy i z takimi wypadkami możemy się spotkać, czy to podczas dojazdu do jakiegoś zdarzenia, podczas zabezpieczenia medycznego, czy podczas codziennej sytuacji, kiedy będziemy gdzieś przejeżdżać, przechodzić, takie wypadki mogą się zdarzyć.
Ćwiczenia odbywają się 4 razy w roku. Młodzi wolontariusze w ten sposób nie tylko w praktyce uczą się, jak pomagać innym, ale też uczą się wzajemnej współpracy pomiędzy różnymi grupami, których celem jest ratowanie życia ludzkiego. Oprócz wypadków komunikacyjnych wolontariusze pogłębiali umiejętności na temat ewakuacji osób z terenów trudno dostępnych i omawiali warunki tworzenia punktów medycznych w czasie imprez masowych.